Teraz jest ścigana, okej. Uuu, pociąg. O nie, ja pamiętam ten moment.
Odczep się, Aiden.
Co? Co ty chcesz?
Przestań, nie spałam od jakichś trzech nocy.
Aha.
Zrozum, nie mam siły.
No. Dobra, to idź spać, laska. Przejdziemy się po wagonach. Mogę coś tu odgarnąć? O, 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 jest, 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 jest coś, jest coś, dobra. O, gazeta ci spadła chyba, co? Hmm. Ten coś, który, który to ziewał? Który to? Pan ziewał? Jak to było? Turbulencje, turbulencje w pociągu, proszę się nie przejmować. Turbulencje, kawa spadła, tak, tak. Zobacz, tu jest początek... A, początek wagonu tego, czy nie? Dobra, tu nie mogę. Nie wiem, czy przeszkadzać im, czy nie. A, nie, nie ziewaj pan, kawa, żeś pan wypił. Oho, mogę jeszcze tutaj coś zrobić? Co zrobię? Hype down, okej. Ta w ogóle nawet się nie przejęła. Oho. O nie, policja. Szukają nas. Będą przeszukiwać pociąg, prawda? O cholera. Trzeba ją budzić, musimy uciekać. <clears throat> Dobra, gdzie ona tu była? Tu. No. W którą to stronę było? O, patrz, policja, tam szeryf jest.
Aiden! Przecież mówiłam ci już...
No.
Kurwa.
No, to samo bym powiedziała.
Dobry wieczór. Kontrola. Proszę wrócić na miejsce.
Do toalety chcę. O kur.
Cholera, to ona!
No.
To ona!
Świetnie, no. Aha, dobra. Ja muszę pamiętać, żeby podążać za nią. Za jej ruchem tego. Puszuj, puszuj te drzwi. Puszuj, puszuj, puszuj! Kurde, no!
Nie ruszać się! Policja!
Oho. Ale na mnie rzuca, ale na mnie rzuca. Rusz się, koleś, kurde, nie przeszkadzasz mi tu.
Odbiło ci!
Cholera, idź dalej, dalej, idź dalej, idź.
Szybko, Aiden!
Dobra, jeden, dawaj, let's go, let's go, let's go. W ogóle za głośno mi w słuchawkach, muszę ściszyć. Mam nadzieję, że mnie słychać. Halo, halo, słychać mnie, słychać? Halo, halo. Let's go, let's go. Zostaw mi, facet. To dobrze, że słychać, że słychać dobrze. O kur, o kur. Dobra. Osiul, osiul, osiul. No, aha, na dół, dobra. Kurde, ja nie umiem podążać za jej ruchami. Let's go. Dobrze. Dobrze. Lejesz go, dawaj.
Mam cię! Jesteś otoczona! Trzymaj ręce w górze! Dajcie wsparcie! Ucieka nam!
Przyciągaj do zakończenia akcji. O, wow.
Długo mam tak to trzymać? A, do zakończenia akcji. Dobra, jest G. Dobra, udało nam się. <clears throat> Wstawaj, wstawaj. A i teraz w lesie jesteśmy.
Tak, wiem. Musimy stąd wyjść, zanim wrócą.
No przecież uciekamy. O kurde. Aż się wystraszyła. O nie! Helikopter. Nie, tylko nie to.
Z drugiej strony!
O kurde.
O kurwa!
No.
Patrzcie pod nogi, śliska, skurwysyn!
Kurde.
Ruchy, na to czekacie!
Dobra.
Rozproszyć się, trzymać odstęp!
Jest dobrze, że jest ten zwolniony moment.
Niebezpieczna, uważajcie!
Chyba nie dała rady. Oho.
Idź do skałki! Ruchy!
Smaszuj, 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 smaszuj. Idź, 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 szybko. Jeden, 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 jeden. Czy uda nam się, czy uda nam się uciec?
Oczy dookoła głowy!
Jest ta kamera, ten movement kamery.
Kurwa, nic nie widzę!
Co ty nie powiesz? Więc nie wiem, gdzie ja mam uciekać.
Idźcie tędy! Przed chwilą ją widziałem, musi być blisko!
O fuck, o fuck, fuck, fuck.
Pilnuj tej jebany!
O kurde, nie, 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 tylko nie pies. O nie, otoczyli nas. O, dobrze. O biedny piesek, o Jezus. O kurde, ale pisnął. Mm.
O kurde. Hmm. No, dobrze, dobrze, uciekaj. O. Dobrze, let's go. A dalej.
Gdzie ona się podziała?
Nie wiem, w którą stronę mam biec. Ale w którą stronę? Tom. Dobra, dobrze, że mi pokazałaś. Do lewo, prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo! No kurwa, gdzie ja mam iść? Ja pierdolę. No halo, no gdzie, gdzie ja mam... Nie, nie wiem, gdzie ja mam iść. Mam się schować? O, dobra, dobra, widzę, widzę. O Jezus, o Jezus, nie. No właśnie.
Widzisz coś, Travis?
O nie, quick time eventy.
Dajcie żeż tu więcej światła, no gówno tu widać!
Dawaj, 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 właź, właź, właź. Wtop się w tłum, wtop się w tłum.
Widzisz coś?
Tak, na pewno jej tam nie widzą, no no. <laughs> Na pewno nas tam nie widać.
Kurwa! Wymknęła się! Travis! Dawaj wreszcie te jebane kundle!
O, cutscenka. O nie, tam policja jest. Samochód policyjny. O kurde, jesteśmy otoczeni. Mam przejść pod most.
Śmiało, Aiden.
O! Jezu, pamiętam ten moment. O Jezu, pamiętam ten moment.
Cholerny deszcz.
Mhm.
Mogłoby się przejaśnić.
Jestem. Tego mi trzeba.
Hmm. Halo, zbaczyło się coś? Halo?
On chyba latał tam nad rzeką.
Ty, zbagowałam grę chyba.
Możliwe.
Ty, ej. Nie mów, że gra się zbagowała. Czy to taki jest po prostu kamera? Ty. Halo? Ej. Co jest? Czy ja coś źle robię? No ja idę nim, ale on... A, już nim nie pójdę. A nie, idę. Ej, co jest? Nie no, zbagowało się coś. No halo. Ej, co jest? To nie jest normalne. No. Zbagowało się. I co jest? Ja nie chcę wracać do... Teraz tak, kiedy był zapis. O, uniknij aresztowania i ucieknij z pociągu. Zrób, jeśli potrafisz. Osiągnięcie. Od początku? Nie! <laughs> Od początku, tak? Czy nie? A nie, dobra, od tego momentu, okej, dobra. Dobra, dobra, okej, dobra.
Śmiało, Aiden.
A nie chcę się obracać. Dobra, jeszcze raz.
Cholerny deszcz. Mogłoby się przejaśnić.
Tu coś jest?
Nie chce mi się tu stać.
Bo jakiś nowy bonus. O.
Musimy jak najszybciej złapać też.
Jest motor. Tego mi trzeba.
Dobra, niech ona skończy może rozmawiać. O, to teraz dopiero. Dobra. O, jest, dobra. Let's go, działa. Chcesz odjechać?
Gdzie jedziesz, Mike?
Dobra.
Hej! Co ty odpierdalasz?
Aha.
Dobra, Mike, wystarczy! Porwało cię?
Dobra, let's go, wsiadaj na motor, dziewczyno.
Jezu, Mike! Odbiło ci?
Dobra, let's go, jedziemy. O Boże, muszę sterować. Nie wiem, czy mam trzymać spację? O, trzymać spację, dobra. Oj. Jezu, co za perspektywa. O nie, gonią nas, kurde. Nie, co za perspektywa, nie lubię takiej perspektywy. O kurde. Będzie jakiś quick time event, prawda? Może nie? Dobra, chyba wiemy, o co tu chodzi, prawda?
Utrzymać pozycję!
Pewnie będzie to, co z pociągiem, nie? Że będę musiała trzymać to...
No trudno. Trzeba się będzie przebić.
Czy będzie, czy będzie to takie niebieskie?
Jesteś gotowa, Aiden?
I'm ready always.
Las! Aiden, jesteś mi potrzebny!
Let's go! Aha, dobrze wam tak. Bardzo dobrze.
Trzymać ogień! Nie strzelać, kurwa!
Mhm.
Tu oddział Tango. Uciekła nam. Powtarzam, uciekła nam. Jedzie do Bakertown.
Bakertown, okej. Oho. O nie. Jesteśmy otoczeni. O nie. No, ja tak samo.
Grupa trzecia, na pozycję! Jesteś otoczona! Wyjdź, a nic ci się nie stanie!
Jak szukają problemów?
To jest znajdą. Let's go.
Zajmij się nimi, Aiden.
Oczywiście, że się nimi zajmiemy. <clears throat> Jeden odszedł. Nie drugiego. Też coś się zbagowało? Nie, nie gadaj. Halo? Halo? Panie Słat, halo? Halo? Proszę pana. Co, co się dzieje? Czemu to się baczy tak? Halo? Panie, halo? Halo, halo? Dobra, teraz działa. O, zajebiście, dobra. No kurde, co jest?
Ja się jej nie dam.
Dobra, dusimy.
Utrzymać pozycję!
Trzeba coś zrobić! Ona! Ona go zabiła!
Co robicie? Na pozycję! Ja się jej nie dam. Ja się jej nie dam. Ona odpierdala!
Kryć się!
Nie strzelać!